A tak wygląda nasza wycieczka do Taorminy, więc musicie sobie wyobrazić plac dziewiątego kwietnia. Musicie sobie wyobrazić, jak wygląda Isola Bella, jak wygląda teatr grecki i przepiękne ogrody publiczne. A tam grają jazz, na który bardzo chciałem się wybrać. Ale jelitówka wybrała mnie.
Szanowni Państwo, moi drodzy, z przygodami, bo z przygodami, ale witamy w końcu w Taorminie, spod pałacu Excelsior, znanego między innymi z różnych tam seriali, bardziej mądrych lub mniej mądrych, nie mnie oceniać. Jesteśmy na pierwszym Belwederze i jeżeli już tutaj jesteśmy, to powiedzmy troszkę może o historii tego miejsca, mm, która nam się zaraz przyda. Tam w dole Naxos, pierwsza, mm, pierwsza grecka kolonia. Grecy unikali wyspy w ogóle przez dłuższy czas. Uważali dzięki znalezieniu, dzięki znalezieniu tutaj, e, prawda, tych czaszek e, słoni karłowatych, uważali, że na wyspie e, żyją cyklopy i że generalnie będą mieli kłopot z cyklopami. Natomiast w pewnym momencie no, jakby żyzność tych ziem i, i, chęć, i chęć podboju no, zagoniła ich właśnie tutaj. To tutaj, właśnie tam na dole w Naxos, pierwsza kolonia, pierwsza kolonia grecka. Grecy wygonili stamtąd takie jedno z pierwotnych plemion, czyli Sykulów, tutaj właśnie na górę Taurus, którą nazwali górą Taurus, czyli górą byka lub bykiem. Następnie co? Następnie ci Grecy, którzy mieszkali tutaj, przez swojego pobratymca z Syrakuz, Dionizjusza drugiego, zostali wygonieni tutaj, wygnani po prostu. Tak, tak. Zamarzyło mu się, zamarzyła mu się dominacja nad całą wschodnią częścią wyspy i tak powstał tutaj Taormenion, czyli miasto no, zasiadające na byku. Z tego belwederu rozpościera się piękny widok właśnie na poniżej znajdujące się Naxos, tudzież bardziej precyzyjnie Giardini Naxos, czyli ogrody Naxos. To tutaj w tej dolinie poniżej nas i tam dalej za tą małą górką znajdują się bardzo żyzne ziemie, które właśnie Grecy wykorzystywali do, do siania, do zbierania plonów. Na to wszystko spo, spogląda Etna, to wszystko tutaj jest e, stokiem Etny. To jakby będąc tutaj w Naxos, czy tam dalej w Fiumefreddo, właśnie jesteśmy cały czas na Etnie. Taormina, jak wszystko tutaj, przechodziła oczywiście z rąk do rąk, z rąk tego tyrana Dionizjusza przez kolejnych tyranów Syrakuz czy, czy Sycylii. Przechodziła przez ręce Bizantyjczyków, Saracenów, Normanów, Hiszpanów. No aż w końcu jesteśmy tutaj po dziś dzień. Jest tu, jest tu kilka rzeczy naprawdę wartych, wartych zobaczenia, wartych historii opowiedzenia. My skupimy się tylko na kilku z nich i swoją przygodę zaczniemy tuż za, tuż za e, Pałacem Excelsior, czyli w Porta Catania. I tymi Porta Catania e, przejdziemy sobie już przez taką główną ulicę, tutaj taki główny deptak Taorminy, czyli Via Umberto Primo, i tam opowiemy sobie więcej. Właśnie przeszliśmy pod e, południową bramą e, Via Umberto Primo, czyli Porta Catania. Przechodzimy właśnie przez tą Via Umberto Primo, która jest takim deptakiem, dzięki któremu Taormina ma swoją taką sławę jako tutejsze krupówki, jako tutejszy taki Sopot. Jest bardzo miejscem bardzo turystycznym, w zasadzie wręcz wybitnie turystycznym. Mało tu jest ludzi miejscowych. No i o Taorminie jakoś nie potrafię rozmawiać inaczej niż w trybie kontry. Czyli jeżeli ktoś mówi, e, Taormina to właśnie takie krupówki, dajże spokój, nic tu się nie dzieje. Mówię wtedy na S, słuchajcie, no tutaj jest mnóstwo historii, mnóstwo takiej żyjącej historii, którą da się dotknąć, da się odwiedzić. Z drugiej strony, jak ktoś mówi, że tylko Taormina, bo tu jest czysto, tylko tutaj się cokolwiek nadaje do zobaczenia, tylko tu jest klimat Sycylii, mówię, no, no, no nie, no to rzeczywiście jest taki trochę Disneyland, gdzie te wasze, o, przepraszam, gdzie te wasze śmieszne papierki, które nazywacie pieniędzmi, no nie są warte tyle, co w domu i co w reszcie świata. Idąc dalej Via Umberto Primo, za mną możecie obserwować właśnie te sklepiki, butiki dla księżniczek, księciuniów. Natomiast chciałbym też być tak, no dobrze zrozumiany, zgodnie z moją intencją. To nie jest tak, że Taormina jest wykreowana nowożytnie i na nowo i jest takim Disneylandem w sensie postawionym od nowa, czymś nienaturalnym. Ta ewolucja Taorminy w stronę takiego kurortu jest naturalna, ponieważ tym kurortem od bardzo dawna, od ponad stu lat, jak nie od dwustu lat, po prostu jest. Dzisiaj jest dostępna dla bogatych turystów em, i, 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 i Polaków, bo są tanie loty do Katanii. Natomiast przez lata była dostępna dla bardzo bogatych baronów, baronek, lady i, e, i lordów. Tak właśnie. Jednym z takich bardziej prominentnych i tutaj, no, można powiedzieć, celebrowanych baronów był właśnie baron von Gleoden, znany głównie z tego, że przyjechał tutaj w młodym dosyć wieku A, ponieważ chorował na płuca i jako taki, taką kurację ówczesną na, tę, na tą swoją chorobę płuc lekarze zalecili mu przebywanie w łagodnym klimacie. No jest tutaj łagodny klimat, jest tu ładnie, jest tu bogato, więc von Gloeden osiedlił się tutaj w Taorminie, gdzie zajął się z nudów chyba fotografią, która dopiero wtedy e, jakby wchodziła na salony. Nie fotografował jednak wyłącznie tutejszej fauny, flory i pięknych widoków. Fotografował młodych chłopców, e, najczęściej nagich, pozujących dla niego w różnych formach rzymsko-greckich posągów niby. Generalnie wszyscy znali von Gloedena preferencje, o czym no tutaj jakby po co, po co o nich mówić. Natomiast cały czas toczy się konwersacja, dosyć kontro-, dużo kontrowersji, czy to, co robił, to była sztuka, czy może wykorzystywanie nędzy młodych chłopców i ich naiwności oraz naiwności tutejszej ludności. I była to po prostu jego jakaś taka forma, no, wtopienia się w tą swoją żądzę pornograficzną, zahaczającą czasami być może nawet o pedofilię. To zostawiam dla Was, natomiast wiemy, że Taormina i Sycylia generalnie, wszystkie takie rzeczy trudne dla niej, dla jej historii potrafi przekręcić na swój własny sposób i tutaj właśnie również ta historia von Gloedena jest w pewien dosyć specyficzny sposób celebrowana. Otóż wszędzie, gdzie się tutaj natkniecie, czy wyżej w miasteczku połączonym fortyfikacjami z Taorminą, czyli w Castelmoli, znajdziecie tam taki punkt, taką restaurację znaną głównie z tego, że przedstawia fallusy właśnie na jakby na cześć czy na pamiątkę von Gloedenowskich um, uniesień. W ten sposób znaleźliśmy się na placu dziewiątego kwietnia, zwanym kiedyś San Agostino, e, głównie ze względu na tamten budynek, który dzisiaj jest em, zamieniony na bibliotekę publiczną, księgarnię, bibliotekę, natomiast który był e, tutejszym kościołem. Dlaczego plac dziewiątego kwietnia? Ponieważ dziewiątego kwietnia e, rozeszła się plotka podczas tutejszej mszy, odprawianej mszy, rozeszła się plotka wśród wiernych, że w Marsali wylądował Garibaldi wyzwalać, wyzwalać Sycylijczyków i Sycylię spod dominacji Bourbonów.
Plotka okazała się być nieprawdą, co oczywiste, <laughs> bo tutaj wszystko musi mieć swój twist. Plotka okazała się być nieprawdą. Garibaldi rzeczywiście wylądował w Marsali, ale miesiąc później. Natomiast Taormińczycy na pamiątkę tego właśnie dnia dziewiątego kwietnia i tego, i tej pierwszej nadziei na wyzwolenie spod dominacji Hiszpanów postanowili uczcić go ten dzień właśnie tym placem. Ten plac to tak naprawdę właściwy belweder, belweder Taorminy. Podejdziemy sobie być może do, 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 do krawędzi i zobaczycie, o czym mówię. Postaram się nie być w kadrze za bardzo. Mamy tutaj widok e, oczywiście na e, Giardini Naxos, mamy widok na Morze Jońskie, mamy widok po mojej lewej na Etnę. Mamy też e, widok stąd tutaj na kościół z osiemnastego, przepraszam, z siedemnastego wieku, e, oddany braciom e, i oddany turystom żądnym e, najbardziej spektakularnych zdjęć poślubnych możliwych i spektakularnych ślubów. Więc e, co sobota można sobie usiąść tutaj w restauracji Cinque Arci, czyli pięć łuków, i podziwiać sobie co przystojniejszych kawalerów i co piękniejsze um, kawalerki. Tak? Nie, panny, panny, tak, w orszaku, w orszaku państwa młodych. Ogólnie, kiedy myślę sobie o Taorminie e, i moich takich pierwszych wspomnieniach związanych z tym miastem, to właśnie restauracja Cinque Arci jest takim moim, e, takim moim miejscem, które wywołuje u mnie te pierwotne wspomnienia z Taorminy. Otóż pamiętam to doskonale jak dziś, e, patrząc sobie tutaj właśnie z tych ławeczek za mną, e, na, wydaje mi się, że wtedy bogate Niemki, które zainteresowane były swoim piwkiem, swoim papieroskiem i podrywaniem młodych, przystojnych Sycylijczyków, Włochów i innych turystów. Także siedziały w grupkach, czasami pojedynczo, czasami w grupkach, natomiast było ich przynajmniej kilka stolików zapełnionych w ten sposób. No i zaczepiały tych właśnie młodych, przystojnych, um, przystojnych, co? No, przystojnych chłopców, chłopaków, facetów w zasadzie, no. Bracia Salezjani, Salezjanie, to oni zawiadują tym kościołem. Tutaj jeszcze wieża z dwunastego wieku, wielokrotnie niszczona, czy to przez trzęsienia ziemi, czy to przez militaria i oczywiście wielokrotnie odbudowywana. Plac dziewiątego kwietnia przecina w zasadzie Via Umberto Primo na pół. Kierujemy się z południa, czyli z Porta Catania do Porta Messina na północy i tam odbijemy, przed, przed Porta Messina odbijemy w prawo Via Teatro Greco, gdzie skierujemy swoje kroki już do Teatru Greckiego.
O Taorminie generalnie można mówić na kontrze, można mówić nie na kontrze. Jednym się tu może podobać, bo to rzeczywiście jest perła wschodniej Sycylii, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Innym może się nie podobać, bo rzeczywiście jest to troszkę Disneyland. Te historie no, są takie baroniczne, takie właśnie oparte na wyzysku, więc no, co, co kto lubi, co kto lubi. Natomiast nie można tutaj, nie można tutaj odmówić urody temu miejscu i nie można odmówić temu miejscu też jakiegoś takiego no, prawdziwego prestiżu. Podczas e, festiwalu filmowego, który odbywa się tutaj co roku, można się w zasadzie potknąć od George'a Clooney'a. Można też nie poprosić, speszyć się i nie poprosić o autograf jednego z tenisistów, takich wielkich tenisistów swojej ery oczywiście, Andy'ego Roddicka, co ja właśnie e, uczyniłem dawno temu. Za momencik zakończymy swoją przygodę z Via Umberto Primo, będziemy kierować się w moje prawo. Natomiast warto, e, warto też nadmienić, że jeżeli ktoś te pieniążki rzeczywiście posiada i chciałby doznać tego włoskiego Dolce Vita, la Dolce Vita, to jest to miejsce zdecydowanie pod to stworzone. Przez wiele wieków, przez wiele osobistości, które to Dolce Vita potrafiły e, <laughs> kultywować i ono tutaj tętni. Ono tutaj tętni, jeżeli tylko kogoś stać. Proszę bardzo. Porta Messyna na północy, Filharmonia i tam już Via Teatro Greco, którą będziemy się kierować do teatru i tam o teatrze opowiemy sobie też troszkę więcej. Idąc Via Teatro Greco, chciałem wam też przypomnieć, że ten katalog, który myśmy tutaj wybrali, nie jest wcale, nie jest wcale ostateczny. Bardzo wiele jest tutaj ciekawych miejsc, wartych odkrycia, wartych historii, wartych opowiedzenia. Na przykład, na przykład zupełnym przypadkiem tutaj, tuż za wami, po moim prawe, po moim prawo,
Praticamente ne andiamo a fare una settimana.
właśnie tu, schody Tymo, Tymoleona. Schody Tymoleona, ponieważ Tymoleon to był taki koryncki generał i jak każdy, jak każdy najeźdźca, jak każdy tutejszy dominator, on również wyzwalał przed większym złem, innym niebezpieczeństwem. No ale na jego cześć w Taorminie są schody, a tam, kierując się w tamtą stronę i w lewo, znajduje się dom Lady Florence Trevelyan, o której też sobie zaraz coś powiemy, ale to po teatrze. Teatro Greco, no w tym miejscu jest tak pięknie, że ciężko mi jest myśleć. Różnie ludzie mówią e, o powstaniu tego teatru. Jedni mówią czwarty wiek przed naszą erą, inni mówią trzeci wiek przed naszą erą. Dowodem na to późniejsze powstanie miałyby być wyryte E, wyryte we stopniach litery. Imię Filistydy, czyli żony ówczesnego tyrana Syrakuz Hierona drugiego, który miał to podobno zlecić budowę tego, tego przepięknego obiektu. Generalnie Grecy byli już tutaj trochę wcześniej, jak wiemy, już za Dionizjusza drugiego, Dionizjusza. Wcale nie drugiego, tylko pierwszego. Tak czy owak, nieważne, nieistotne. Wiemy natomiast, że w drugim wieku naszej ery Rzymianie przebudowali cały obiekt na wzór swoich teatrów, zabudowali widok na Morze Jońskie, na Naxos i na Etnę i rozbudowali no, tą, tą rzecz na dole, na której bili się gladiatorzy. W swoim piku ten teatr mógł pomieścić nawet dziesięć tysięcy ludzi, teraz bliżej, w tym stanie w jakim to jest teraz, bliżej dwóch tysięcy ludzi i był w ten sposób drugim największym na Sycylii teatrem greckim, drugim tylko po tym, który można zobaczyć w Syrakuzach, w tamtejszym Neapolis. Jak widzicie, to miejsce było absolutnie bezlitosne na, dla artystów. Wystawiane tu dzieła były totalnie i natychmiastowo rozliczane ze swojego poziomu, z poziomu zainteresowania, jakie mogły wygenerować u widzów, szczególnie w tych czasach greckich. No, generalnie chwila nudy, chwila przestoju i już uwaga mogła podryfować na Etnę, czy to na Zatokę Rybacką Morza Jońskiego, Zatokę Naxos. I to miejsce, podobnie jak wiele innych na Sycylii, właśnie jest taką klamrą mm, dwóch, dwóch tych aspektów. Oczywiście Taormina jest, klamruje nam kontrast, prawda? No jakby nie da się nie dostrzec dosłowności tych kontrastów, które można zobaczyć na Via Umberto Primo i w okolicznych, w okolicznych wioskach czy miasteczkach. Natomiast to miejsce zdecydowanie jest miejscem żywym i miejscem, które domyka tą drugą, bardziej elusywną klamrę, czyli ciągłej przemiany po to, żeby wszystko mogło zostać takie, jakie było. Ponieważ zobaczcie, że cały czas możemy tutaj kupić sobie bilety na jakiś Ricci e Poveri albo na inne, na inną przedstawienie bądź sztukę, usiąść właśnie tutaj, gdzie siedziała Filistyda z Hieronem drugim i generalnie równie <laughs> mocno jak oni ocenić po chwili, czy, e, czy to, co widzimy, nam się podoba, czy jednak nasza uwaga dryfuje na Morze Jońskie, na Etnę, na widok Taorminy. Tak, chyba, chyba, chyba moja jednak dryfuje. Znajdujemy się w parku publicznym, parku w zasadzie Lady Florence Trevelyan. Lady Florence, wnuczka kuzynki królowej Wiktorii, w zasadzie z dworu królowej Wiktorii wygnana po romansie z jej najstarszym synem, przyszłym królem Anglii Edwardem siódmym, który już wówczas miał żonę. Zanim jednak ocenicie Lady Florence, wiedzcie, że królowa Wiktoria sama była dość pruderyjna, natomiast jej syn znany był raczej ze swojego rozrywkowego trybu życia.
Lady Florence osiadła tutaj w Taorminie i no, że była to kobieta obrotna, poślubiła tutejszego burmistrza. Razem z tym burmistrzem, tak jest napisane na kartach historii, kto rzeczywiście dokonał zakupu, nie wiem, kupiła osiemdziesiąt dwie działki, kilka starych domów, wszystkie je kazała zrównać z ziemią i rozpoczęła się budowa jej prywatnych ogrodów. Właśnie ogrodów Lady Florence. Lady Florence lubowała się w kwiatach egzotycznych, które tutaj w tym klimacie bardzo dobrze sobie radziły. Lubiła się też oddawać patrzeniu, ornitologii w zasadzie, patrzeniu na ptaszki, więc chodziła sobie tutaj po tych, po tych ogrodach i patrzyła na ptaszki z równie pięknym widokiem na Morze Jońskie, na Etnę, no i na Zatokę Naxos. Po śmierci Lady Trevelyan ten park i te ogrody i, i wszystko, co do niej należało, przechodziły jeszcze przez różne ręce, aż w końcu zostały one, ten park został wykupiony przez miasto Taormina i oddany do użytku publicznego. Można tutaj posłuchać właśnie cykad, można popatrzeć na ptaki, można się poddawać różnym bardziej duchowym przyjemnościom, z których Lady Florence była znana. No i można też czasami posłuchać jazzu, co mi niestety nie było dane <laughs> jakby oddać się tej przyjemności. No ale cóż, jakby choroba nie wybiera, nie o tym, nie o tym. Popatrzmy jeszcze sobie na park. Ogrody publiczne jako jedna z niewielu rzeczy, które są w Taorminie darmowe, chyba powinna być jednym z takich punktów obowiązkowych, jeżeli się tutaj wybierzecie. Jesteśmy na jednym z tutejszych belwederów w drodze na Taorminę i stąd widzimy Isolę Belle, czyli piękną wysepkę. Tak, to jest nazwa geograficzna tego miejsca, piękna wysepka. Tę wysepkę miastu Taormina podarował Ferdynand pierwszy Bourbon i widzicie tam na szczycie tej wysepki dom. Ten dom postawiła, no zgadnijcie kto, tak, Lady Florence Trevelyan. Odkupiła od Taorminy tą wyspę, postawiła tam dom i, no i sprowadziła też kilka właśnie takich egzotycznych kwiatków. Po jej śmierci prowincja Messyna odkupiła to miejsce. No i teraz jest w zarządzaniu takiego parku, rezerwatu geograficznego tutejszego. Tamto muzeum, można, można się tam dostać, można to zwiedzać. Parę euro, parę euro kosztuje wstęp. Protip, cała, całe to wybrzeże jest skierowane na wschód, więc tak jak widać, popołudniem znajdziecie tam cień. Jeżeli chcecie się troszkę pobawić w kąpiele słoneczne, powinniście tutaj przybyć rano lub w południe.